Witajcie w następnej degustacji. Tym razem piwo z browaru e, Sady. Jest to Sekret Mnicha, Witbier, cztery przecinek cztery procent alkoholu. Chociaż na ich stronie pisze cztery przecinek dziewięć procent, czyli co? Zmienili nieco. Chyba tak. Ej, piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane, zawiera słód jęczmienny, słód pszeniczny i płatki pszenne. Eee. Witbier to tradycyjne piwo warzone z dodatkiem kolendry i skórki pomarańczy, fermentowane specjalnym szczepem drożdży górnej fermentacji. Jest lekkim i orzeźwiającym napojem na cieplejsze dni. A co na to nasza e, parka? Nasza parka z klasztorem w tle składa hołd mnichom, która, którzy tak przyczynili się do rozwoju tego i innych stylów piwnych. A no tak. Mam tu ładny taki... Taką scenkę mamy. Piją sobie piwo. Okej. Okay. Kapsel, czarny golas, nic ciekawego. Przejdźmy do piwa. Jak widzicie, jest bardzo jasne i zamglone. Ale zamglone tylko dlatego, że zamieszałem na dole <clears throat> i wlałem. E, jak wlałem od początku, piwo było klarowne. Pięknie klarowne. E, także od Was zależy, jakie chcecie sobie nalać. Z osadem czy bez osadu. E, piana niewielka, biała. Ogólnie wygląda przyjemnie. I ma bardzo fajny aromat. Jest lekka słodowość, ale za to, mm, ale do tego jeszcze jest skórka pomarańczowa i kolendra w ładnych proporcjach. E, bardzo zachęcający aromat. Uff, dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Mm. Takie leciutko słodkawe, e, orzeźwiające, aksamitne, bardzo ładne, mm, piękne odczucie w ustach. E, bardzo ładnie się to pije. I tak samo jak w aromacie macie, e, można odczuć tutaj e, kolendrę i skórkę z pomarańczy. A do tego ta ładna, pszeniczna słodycz słodowa. E, mm, wiecie co? Bardzo dobre.
Jeśli chodzi o słodyczkę, o goryczkę, to praktycznie jej nie ma. Naprawdę bardzo fajne, sesyjne piwo. Rzeczywiście ładnie schłodzone w ciepłe dni będzie bardzo, bardzo dobre. Na pewno jest warte spróbowania, ale jest też warte powtórzenia, że tak powiem. Naprawdę przyjemne. <coughs> Przepraszam. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak już będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Prześlijcie ten y, film swoim znajomym. Wasze zdrowie.